Witamy bardzo serdecznie. To studio powstało dla Was, czyli dla całej małej ligi F jeden, jaką tworzymy my, my forumowicze P S trzy Site. Zebraliśmy się tutaj w czterech, aby, przepraszam, w trzech na razie, ale czwarty będzie, stworzyć coś, co długo pozostanie w naszych pamięciach, tak, jakie coś ekstra.
Czwarty jest na górkach.
Dlaczego, dlaczego w pamięciach?
W pamięci, przepraszam, w pamięci, w pamięci.
A w czym?
No, no w pamięci, jednej pamięci.
I na, i na twardych dyskach też, na twardych dyskach naszych komputerów.
Pamięci jest
I tak już z nami tutaj jest, przedstawię po kolei moich, moich gości, moich gości, których zaprosiłem i będzie to w kolejności.
Współrozmówców. Rozmówców.
Szalony Error, Szybki Deny.
Ty inaczej, to inaczej. Ty mówisz szalony, a on mówi siebie.
No.
Co? Czy głupio?
No to mów, szalony, a ja powiem siebie.
I tak tutaj jest z nami Szalony.
Siebie.
No.
<laughs> Wiedziałem, że to powiesz. Wiedziałem, że to powiesz.
<laughs> Dobra, nie, nie. Szalony Error, Szybki Deny, Profesor Klacza, no i ja, przyczajony Matija.
Jakby co, to nie ja wymyślałem te ksywki, szczególnie dla siebie, żeby nie było, że się uważam za nie wiadomo kogo.
Ale to miała być symulacja, cio. Będziemy starali się opowiedzieć Wam to, co się działo w trzech ligach w ciągu całego weekendu wyścigowego i z nimi związanymi ciekawostkami. Zatem zaczynajmy Studio Małej Ligi od Grand Prix Australii. Start sezonu, jak każdy z Was wie, jest bardzo ciężki, gdyż każdy z Was, z nas,
Ale ten twój stan trochę przydługi. No dajesz, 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 dajesz.
nas trenuje w trzystu procentach na ten wyścig. A jak było u Was? Klacza, może Ty?
Cześć, jestem Klacza, witam was serdecznie. W dzisiejszym wyścigu wziąłem udział. Niestety ukończyłem go. Czemu przerywasz? Nie przerywaj, jesteś niekulturalny. No, ale ja, Klacza, mówię do was z tego miejsca, z Podhala Podwalańskiego. Nie wiem, gdzie to jest, ale nieważne. E, wracając do sedna. Sedno jest takie, że wystartowałem.
Dobra, Klacza, Twój czas już się skończył, także dziękujemy za odpowiedź. Drugie pytanie kieruję do kolegi Denego, tym razem do kolegi Denego.
Oj, jeszcze nawet nie zacząłem. Chwila.
Kogo uważasz za faworyta w Twojej lidze, lidze pierwszej?
Nie.
Kogo uważam za faworyta w lidze pierwszej? No oczywiście nieskromnie mówiąc, głównym faworytem naszych rozgrywek jestem ja. To oczywiście no, myślę, że nikt się, że wszyscy się ze mną zgodzą tutaj w tej kwestii.
Myślę, że dużo zamieszać może nasz czarny koń, znaczy czarny koń, przepraszam, szalony, szybki, jak on to miał? Szalony, szalony error, yy, znany także jako yy, Ząg. Nie wszyscy
Ale be, be, bez, kon, bez nazywania tu koni, proszę, tak. Konie, konie zostaw w spokoju.
<laughs> Będzie się na pewno liczył jak zwykle Patrico i, i Bąk, który pokazał, że potrafi jeździć.
No, puszczał te
A,
A tak, a tak, przepraszam,
bąki często.
a dużo nie, dużo
przepraszam, że się, przepraszam, że się wtrącam, ale jak myślicie, kto będzie czarnym koniem, Error? Bo widzę, że czekasz na to.
Ja, ja czekam niezwykle, czekam szalenie, czekam z pełną emocją, e, ponieważ koniem nie jestem. To wam muszę powiedzieć na początku.
też dobrze.
To już z przodu zupełnie wam powiem, że koniem nie jestem, ale sia, y, siadła, nie, siodła, siod, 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 siodła mi nie braknie, także będę się starał, będę walczył zawsze tam, gdzie nikt nie wjedzie, wjadę ja.
A my mamy takie...
Najczęściej to będzie piasek, ale wjadę. Jadę w piasek, zobacz jak było i wam dam relację. Tak oto będzie przez ten cały sezon.
Ale...
Hopie, pojedziemy, pojadymy, zjedziemy do każdej wioski, zajadymy, wypijemy i pojedziemy dalej. Dobra, to może dalej. Denny, pytanie teraz do ciebie, a zadaje Mati. Słuchamy zatem. Dziękuję Państwu.
Matiemu się już pytania skończyły, ale może Denny powie, jak, kto dla Denego będzie tym czarnym koniem, bo <laughs> Error nie powiedział, kto dla niego czarnym koniem będzie tego.
Myślę, że po pierwszym wyścigu można, można stwierdzić, że najczarniejszym koniem w naszej stawce jest Carolo, który pokazał, że pokazał jak się jeździ w deszczu.
Ale przepraszam, mówiłem ci, nie znasz wyników.
No jak nie znam, jak, jak nie znam, jak znam.
A i, pa, i pamiętaj o tym, że...
Nie znasz, bo to mówimy przed wyścigiem, to mówimy przed wyścigiem.
Ty, no to, to będzie czarnym koniem.
Rozmowa musi być w trakcie.
No jak to kto? Ten, co ma najbardziej biały samochód.
Ja myślę, że
No klacza, nie?
No.
Klacza ma ciemny samochód.
No ale klacz, no klacza jak to klacza, no wiesz, no kla, klacze są takie szare.
Klacza to, no ale to sama nazwa mówi, sama nazwa mówi, że będzie czarnym koniem przecież, no to już ja nie muszę wiele tutaj tak. mówić. Ten nick jest nieprzypadkowy.
A czemu, a czemu ty uważasz, że czarny koń to jest klacza? Klacza ma nada.
Bo klacza to jest koń, nie?
Albo taki, taki, wiesz, taki o siwobrody, o, to był koń.
Ja myślę, że myślę, że w naszej lidze nie będzie czarnego konia, tylko będzie czarna klacza i będzie tyle.
Krowa, o, czarna krowa.
No i właśnie, i to, i to jest bardzo dobre pytanie. Skończmy zatem pytania. Zobaczmy, <laughs> zobaczmy, jak wypadły wyniki kwalifikacji pierwszego wyścigu. I tutaj na pierwszym miejscu P, drugi P, trzeci P, czwarty P, aż tak do piętnastego.
A na piętnastym, a szesnastym miejscu również Pi. Dziękuję Państwu. Dalej, prosimy dalej.
Tak jest. I prosimy teraz o skomentowanie, może Klacza skomentuje wyniki kwalifikacji.
Klacza, dawaj.
Dzień dobry Państwu. Wyniki jak to wyniki mają to do siebie, że są różne. E, niestety na miejscu numer jeden zawodnik z numerem jeden, bo jak wiadomo, zawodnik z numerem jeden jest jeden. E, no ale co tu dużo mówić, zawodnik z numerem dwa jest drugi. Proszę Państwa, dlatego, że wyprzedził zawodnika z numerem trzy. Zawodnik numer trzy, no nie udało mu się wskoczyć na numer jeden, ale jest dalszy, jest wyżej od zawodnika numer cztery. Zawodnik numer cztery, jak to zawodnik numer cztery, no jest największym przegranym, ponieważ nie zajął miejsca jeden trzy. Ale cóż ma powiedzieć zawodnik numer pięć, który niestety miał uślizg, co spowodowało, że rozpieprzył zawodnika numer sześć, a zawodnik numer sześć coś pokubakał, wyszedł, ale oddał swoją pozycję zawodnikowi numer siedem, który niespodziewanie wskoczył na pozycję numer siedem. Dlaczego? Ponieważ został cofnięty na, na, na co gdzieś tam został cofnięty. No i, no i tak wyszło. No i zawodnik osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście, trzynaście,
Starczy, bo mu, bo mu tlenu zaraz zabraknie.
Ja też tak myślę, że już wyniki bardzo dobrze skomentowane.
nie mają skóry.
Dziękujemy Klaczy za tą wypowiedź.
Wyszedł error.
Gdzie wyszedł Error?
Jak to gdzie wyszedłem? Ja nigdzie nie wyszedłem.
Nigdzie nie wyszedł. Error tu jest z nami. Także za chwilę będzie pytanie do Errora, ale teraz właśnie zobaczmy, bo mamy już wyniki wyścigu. Nie, nie mamy wyników wyścigu. Przejdźmy do wyścigu teraz. Działo się w nim sporo.
Oj, Włodek.
Pierwszą kontrowersją był start, a w nim pomyłka Denego. Zamiast gazu wciska hamulec. <laughs> Oczywiście, przepraszam, prostuję.
Nie jest, nie jest śmieszne.
<laughs> Lag uniemożliwił.
<laughs> To jest bardzo śmieszne.
Lag uniemożliwił mu start.
A kto się śmieje? Ty akurat ty nie powinieneś się z tego śmiać, bo ty najwięcej straciłeś.
No ale co zrobić? Ale Stasiu to...
Lag unie... Dobra, przepraszam, skończę swoją dywagację. Uniemożliwił mu start, co chciał wykorzystać startujący z dziewiątego polega mój gość specjalny Error.
Ty,
Jak się to skończyło?
Ale ten...
Niech sam się Error wypowie.
To znaczy tak, no proszę Państwa, no co ja wam dużo powiem. Powiem wam tyle, że po starcie postanowiłem sformatować swoją pozycję. Sfor... Sformat... Sformatowałem ją bardzo dosadnie. No i to stała się inna optyka mojego wyścigu. Optyka się kompletnie zmieniła. E, tutaj wiadomo, z pozycji numer osiem wylądowałem na pozycji numer sto piętnaście. E, na pozycji sto piętnaście było mi niezwykle przyjemnie, więc posiedziałem na tej pozycji przez kolejne dwa okrążenia. W międzyczasie uderzyłem w trzech przechodniów. E, jednego, tro-, jego, jednego trąciłem w nogę, drugiego, drugiego w szpony, a trzeciego tylko tak blisko. Niemniej walka była blisko, walka była blisko. Denny, Denny na tym starcie troszeczkę dał ciała, bo wjechał we mnie.
No, kto w kogo wjechał, ten wjechał, cwaniaku.
Co dużo będę mówił? Wjechał. Słuchaj, sytuacja jest taka, że nie płacisz rachunku za internet, to i wjechałeś we mnie.
Słuchaj, jak to ostatnio, ostatnio, ostatnio mod, ostatnio, ostatnio modne jest
Ale przepraszam, przepraszam, kultura nie nakazuje się wtrącać, także dajmy skończyć koledze Errorowi.
Właśnie to, to nie jest PiS.
powiedzenie, że byłem pasażerem w tej sytuacji.
To nie jest PiS, kochany. To nie jest PiS, także spokojnie. Ja jestem z P O.
Polska ob, obrobiona, także uwaga. No, ale tak jak mówiłem, wyścig, wyścig jak to wyścig był, skończył się, już popłakałem troszeczkę w poduszkę, bo było ciężko. No ale, no ale wiecie jak to jest. Niemniej, wracając do sytuacji spornej. Sytuacja sporna skończyła się tak, że dostałem spina, ale pojechałem dalej, bo czemu nie? Jadąc dalej, tak się wystraszyłem kolejnych zakrętów, że stwierdziłem, że wystarczy, wystarczy tylko od, odwiedzić, odwiedzić żwir, żeby się uspokoić. No i tak też uczyniłem. No, na dalszych, na dalszych okrążeniach całkiem dobrze mi poszło, wyprzedzałem kolejnych zawodników.
Dobra, dziękujemy, Rorku.
Niestety,
To powiesz później, bo na razie pytanie było tylko o przód.
a no to przepraszam, przepraszam.
Także dziękujemy.
Muszę sformatować swoją wypowiedź.
Drugą, drugą sytuacją w waszym wyścigu była... Była to bardzo ciekawa sytuacja, bo na okrążeniu czternastym, na, na, na
Masz świadomość, że my już dziesięć godzin gadamy, tak? dziesięć
Ty, ja
okrążeniu
minut, przepraszam.
mam, ja mam dwie godziny pięćdziesiąt cztery już na liczniku.
czternastym lider, lider wyścigu Patrico, zjeżdżając do boksu, znikł. Świadkowie mówią, że w czasie zjazdu do pit stopu widzieli U F O, ale nikt tego nie potwierdził.
Bo go wezwał nikt. Co widzieli?
U F O!
U F O!
A tak na poważnie to albo problemy z netem, albo nasza supergra stwierdziła, że trzeba go wywalić. Co o tym powiesz, Deny?
To
Jak zachowałbyś się w jego sytuacji? Przecież to twój konkurent w walce o tytuł mistrza w lidze pierwszej.
Co ja mogę powiedzieć? Bardzo przykra sytuacja, ale gdybym powiedział, że współczuję mu, to bym skłamał.
prawdę.
Oczywiście, że się cieszyłem, jak zobaczyłem napis, że to zostało odłączone z sesji. <laughs> Nie, no tak naprawdę mówiąc, yy, wiem jakie to uczucie, ponieważ miałem, nie, nie zdarzyło mi się to nie raz, nie dwa, nie cztery, nie pięć, nie sześć. Także mogę mu jedynie współczuć i powiedzieć, że nie ma się czym przejmować, że jeszcze jest dziewiętnaście wyścigów bodajże do końca sezonu, także będzie gdzie odrabiać i nie załamywać się, no. Jedziemy dalej.
Dzięki, Deny. I trzecia to chyba taka niespodziewana, nikt się tego nie spodziewał, inaczej to powiem, nikt się nie spodziewał tej trzeciej mojej zagadki w waszym wyścigu, czyli zwycięstwo Karolo na inaugurację. Klacza, co o tym powiesz?
E, no wiesz, e, słuchaj, e, z mojej sytuacji e, wynika tyle, że gdybym nie wjechał w żwir razy kilka, to bym poniósł Karolu e, na pozycję numer dwa. E, Chłopak miał po prostu szczęście. Ja jestem niesamowitym zawodnikiem. Ja potrafię wygrać z każdym, wszędzie, jeśli tylko ich nie ma. Niestety byli. No ale co, co poradzisz? No niestety, no stało się jak stało. Karol wygrał, ja przegrałem. No cóż, mówiąc, żyje się dalej. Zjadłem pizzę, położyłem się spać i był poniedziałek. No to tyle, co mam do powiedzenia.
Dzięki, chłopaki. Pierwsza część naszego wywiadu dobiegła końca. W drugiej zaczniemy omawiać Ligę drugą.